Sok z ogórka 6 korzyści dla Twojego zdrowia i urody. Sok z ogórka i jego właściwości. 1. Doskonały dla utraty wagi. K szklanka wody ogórkowej to niewielka dawka kalorii, którą warto podawać do każdego posiłku. W przeciwieństwie do jabłek, ananasów czy pomarańczy, napój na bazie ogórka nie zawiera bowiem cukru. Jeśli marzysz o idealnej sylwetce i chcesz zgubić kilka zbędnych kilogramów, pij wodę ogórków lub sok z ogórka codziennie, a na pewno nie pokreska abujesz. Sok z ogórka pomaga zapanować nad liczbą spokreskawanych k-kreska dnia kalorii, zapewnia bowiem długotrwałe uczucie sytości. Dzięki temu unikniesz podjadania pomiędzy posiłkami lub te kreska przejadania się. 2. Profilaktyka grypy. Aby ochronić się przed przeziębieniem czy gryp, nie musisz wcale jeść cytrusów. Dokładnie te same właściwości wzmacniające układ odpornościowy znajdziesz w soku z ogórka. Pij napoje ogórkowe, a dostarczysz sobie optymalną dawkę witaminy C. Nie tylko wzmocnisz swój układ odpornościowy, ale i wpłyniesz pozytywnie na procesy tworzenia komórek mózgu. Sok ogórkowy zoptymalizuje liczne funkcje organizmu. A to wszystko za spraw jedynie jednej szklanki dziennie. 3. Dla lepszej kondycji skóry. Napoje na bazie ogórka to jeden z najlepszych naturalnych sposobów dla kondycji i wyglądu skóry. Ogórek jest bogaty w kolagen, który nie tylko poprawia elastyczność wierzchniej warstwy skóry, ale i przywraca młodszy i zdrowszy wygląd skóry twarzy. Jedz ogórki lub pij przygotowane z nich napoje codziennie, a zapewnisz sobie zdrowy i młody wygląd na długie lata. Skóra zostanie jodra i doskonale nawilżona. 4. Właściwości przeciwkrwotoczne i przeciwzatorowe. Sok z ogórka dostarcza dużych ilości witaminy K, która współpracuje z płytkami krwi, czyli trombocytami, i tym samym wspomaga regenerację zniszczonych komórek i tkanek.
Dzięki tym właściwościom napoje ogórkowe pomagają uniknąć zatorów. Dodatkowo jest to świetne rozwiązanie dla osób cierpiących na problemy z krzepliwością krwi, tak kreska S ze zwiększonym ryzykiem krwotoków. 5. Środek na pikne i bebyszce włosy. Ogórek pozwala nie tylko na szybszy porost włosów i powstrzymuje ich wypadanie, ale tak kreska E jest w stanie przywrócić im zdrowy i piękny blask. Wystarczy, kreska E codziennie sięgniesz po szklankę soku z ogórka. Sok zapewni Ci cabgam substancji odkreskawczych i witamin, które dogłębnie zregeneruj pasma włosów od nasady a kreska po końcówki. Włosy stan się gładkie i bezbłyszczce. 6. Sok z ogórka a funkcjonowanie mózgu. Sporód wszystkich właściwości soku z ogórka warto wymienić jeszcze jeden, by kreska E do zaskakuj C. Okazuje się bowiem, kreska E ogórek posiada właściwości zdolne do stymulowania popczek mózgowych. Ogórek to bogate źródło witaminy B5 i kwasu pantotenowego. Substancje te gwarantują lepszy wydajność popczek mózgowych i szybsze procesy myślowe w K-D sytuacji. Co więcej, napoje na bazie ogórka, za sprawę witaminy B5, wspomagaj lepszy syntez hormonów. Wpływa to bezpośrednio na kondycję organów wewnętrznych i działanie układów całego ciała. Zarówno pamięć, jak i zdolności kognitywne, skorzystaj na regularnym spokreskaciu soku z ogórka. Jak widzisz, woda ogórkowa czy sok na bazie tego naturalnego produktu to świetny wybór, niezależnie od tego, czy zależy ci na lepszej pamięci czy na pięknych i zdrowych włosach. Twoje ciało i umysł na pewno będą ci wdzięczne za ten nowy zdrowy nawyk.